Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem browar Adnams Southwold e, i jego Tally-Ho siedem przecinek dwa procent e, Barley Wine, e, które jest warzone od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku, a sam browar e, jest e, stworzony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim. E, tak jak tutaj e, piszą na kapselku. E, w składzie jest woda, słód jęczmienny, chmiele i drożdże. Tyle się dowiedzieliśmy. Przejdźmy do piwa, które jest ciemnobrązowe, ale z takimi ładnymi bursztynowymi przebłyskami. Bardzo ładnie to wygląda. E, piana niewielka. E, takie ekri złamane z leciutkim beżem. Takie ciemniejsze ekri. <laughs> Coś w tym stylu. E, drobnopęcherzykowa teraz taka obrączka została na, na szkle. E, no i dobra. Spróbujmy. O, aromat taki słodkawy, owocowy, ale to są takie suszone owoce, e, rodzynki, figi. Jest też słodowość, trochę takich melanoidowych akcentów, e, nieco karmelu. Jest, jest fajnie. Bardzo bogaty ten aromat, przyjemny. E, dobra, to chyba trzeba spróbować. Wasze zdrowie. Niewielkie nasycenie, no ale a, przecież delektujemy się barley wine, a nie jakimś lagerem, który jest <clears throat> bardzo nagazowany. Nie. E, przyjemne. Zaskakująco lekkie w odbiorze. Ono jest bogate, ale nie jest ulepem. Nie jest ciężkie. E, jest świetnie pijalne. I smaki bardzo przypominają e, aromat. Do tego by, bym dodał jeszcze trochę czekolady. No i na końcu takie lekko ziołowe akcenty od chmielowe chyba. E, bardzo przyjemne.
Alkohol jest ładnie ukryty, chociaż można gdzieś szukać tych elementów e, pomiędzy właśnie tymi owocowymi e, nutami, ale wiecie, to jest, nie jest takie bardzo proste. Bym powiedział, że jest to bardzo e, zwodnicze piwo, bo bardzo dobrze się pije i nie czuć alkoholu. E, na pewno chcielibyście wypić więcej, no ale siedem przecinek dwa to nie jest e, nic takiego, prawda? No zawsze trochę szurnie. Wiecie co? Jak już zacząłem mówić o alkoholu, to teraz dopiero zaczynam odczuwać nieco rozgrzewania w przełyku, ale bardzo, bardzo delikatnego. Piwo jest pięknie ułożone, owocowe, ma nieco takich właśnie kwaskowych nutek też. Bardzo dobre. Bardzo podobne w smaku jest też do Broadside. Też z tego browaru. Tam to jest trochę słabsze, ale bardzo podobne smaki. To wydaje się lżejsze niż to słabsze teoretycznie. Tam to jest takie bardziej esencjonalne. No ale bardzo dobre, bardzo dobre. Warto spróbować. Można porównać te dwa piwa. Czemu nie? No oba są dosyć mocne. I w tym samym profilu smakowym, tak mi się wydaje. Jeżeli mieliście okazję próbować, no to oczywiście napiszcie w komentarzu, co, co wy o tym myślicie. Jak dla mnie jest to bardzo dobre piwo. Może niekoniecznie Barley Wine w najlepszym wydaniu, ale takie dobre Old English Ale to już na pewno. siedem przecinek dwa to nie jest znowu aż takie bardzo mocne piwo. Szczególnie jeżeli myślimy o Barley Wine, prawda? Także ono jest gdzieś tak na pograniczu. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. A przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym, no i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę, link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!